Cześć, ja się nazywam Tomasz, ten kanał nazywa się tak, a ten film to kolejna odsłona piłkarskiego pieseła. Rozmawiamy tutaj o rzeczach nieoficjalnych, rozmawiamy sobie troszkę luźniej i rozmawiamy też o komentarzach, które zostawiacie pod moimi filmami i od tego właśnie zacznijmy. Nie kręci mnie Trent Alexander-Arnold w Realu. Może daje dużo w ataku, ale bronić nadal nie potrafi. Dziękuję Ci, Marta, za ten komentarz. Jest to oczywista wątpliwość, jaką wielu kibiców Realu ma odnośnie Anglika i rozumiem. Rozumiem to doskonale. Tyle tylko, że wydaje mi się, że spokojnie można przyjąć taką taktykę, czy takie założenie, że Trent Alexander-Arnold, który przyjdzie bez kwoty odstępnego, w razie gdyby totalnie się nie sprawdził, no będzie mega łakomym kąskiem na wyspach. Czy to w Liverpoolu, który prawdopodobnie będzie chętny do tego, żeby przyjąć swojego syna marnotrawnego, czy jakiś inny angielski klub, jakaś Chelsea, czy ktokolwiek inny, na pewno znajdzie się chętny na takiego piłkarza. Manchester City też na pewno nie pogardzi, zwłaszcza że Kyle Walker młodszy już nie jest. W tym kontekście Trent wydaje mi się bezryzykownym, tak jakby mm, wzmocnieniem potencjalnym Realu Madryt. Naprawdę mocno trzymam kciuki, że to się uda. Zwłaszcza że w moim odczuciu nie jest tak, że ten piłkarz nie umie tak zupełnie, zupełnie bronić i że nie da rady w Realu. Mocno wierzę w to, że to będzie faktyczne i duże wzmocnienie. Piłkarski Twitter, tudzież X, jak niektórzy z jakiegoś powodu ten portal nazywają, jest miejscem, w którym można znaleźć dużo osobliwych, zabawnych, może nawet bym powiedział, godnych uwagi rzeczy i coś takiego właśnie ma miejsce. Zebrałem sobie kilka takich rzeczy, które miały miejsce w bliższej lub dalszej przyszłości. Zacznijmy może od Petera Croucha. Otóż raz na jakiś czas Peter Crouch jest oznaczany na Twitterze przy takim zdjęciu i podpisywane to jest świętej pamięci, tam spoczywaj w pokoju Peterze Crouchu. Croucha pewnie pamiętacie, bardzo wysoki i niezbyt mm, umięśniony, że tak powiem, napastnik angielski to był. Sam Crouch raz na jakiś czas się do tego odnosi, że prosi, żeby tak nie pisać, bo potem musi odpowiadać swojej rodzinie, że to nie jest on, że jemu się nic nie stało, że to po prostu element oświetlenia jest gdzieś wynoszony. No mnie to bawi, a sam Crouch znany jest z tego, że ma duży dystans i całkiem fajne poczucie humoru. No sam fakt, że pisze o tym, że jego rodzina musi być informowana, że to nie jest on, myślę, że najlepiej o tym świadczy. Ja wiem, że łatwo uwierzyć w to, że to mógł być prawdziwy Peter Crouch, ale chyba rodzina zna go wystarczająco dobrze, żeby się nie pomylić.
Dalej mamy Mesuta Ozila. Któregoś razu pewien kibic Tottenhamu, jakiś anonimowy raczej kibic Tottenhamu, wrzucił takie zdjęcie i e, no zastanawia się tam, dlaczego Mesut Ozil jest widoczny w ich składzie. O co tutaj chodzi, mam nadzieję, że jest oczywiste. Jest tutaj po prostu pokazane puste miejsce, no i chodzi o to, że Ozila nie było w grze, że był totalnie niewidoczny. Natomiast e, sam e, Niemiec bardzo ładnie się odwinął. Natomiast Niemiec bardzo sympatycznie się odwinął, napisał bowiem, że jeżeli dokładnie się przyjrzeć temu zdjęciu, to dostrzec na nim można e, gablotę z trofeami, jakie zdobył w ostatnim czasie Tottenham. Gablotę, która jak wiemy jest pusta. Pamiętacie finał Ligi Mistrzów, w którym Sergio Ramos zaatakował Mohameda Salaha w taki sposób, że Egipcjanin musiał zejść z boiska? Zapaśniczy rzut w zasadzie Ramos tam zastosował. No i niejaki Zlatan Ibrahimowicz, czyli ten bad boy piłkarski, zareagował na to w taki sposób, że gdyby jego w ten sposób zaatakował Sergio Ramos, to Hiszpan musiałby, no, zostać odesłany do szpitala po prostu. I to w stanie śpiączki, także poważne groźby ze strony Zlatana. Sergio Ramos jednak nie za bardzo się tym przejął, bo odpisał mu, że to nigdy się nie wydarzy. Przypominam, że to miało miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku, że to nigdy się nie wydarzy, bo Zlatan po prostu nigdy nie zagra w finale Ligi Mistrzów. Myślę, że akurat Sergio Ramos, który kilka takich finałów zagrał, akurat był w dobrej pozycji, żeby tak się odwinąć. No i gratuluję, bo myślę, że akurat tutaj Ibra został zgaszony. Obsesyjnie wręcz nienawidzę Garetha Bale'a. Uspokój się, małpo. Wilshere jest dziesięć razy lepszy od ciebie, ty szympansie. Takie słowa napisał na popularnym portalu społecznościowym niejaki James Maddison. Maddison, któremu łatwo wyciągnąć z przeszłości wpisy, kiedy to bardzo mocno pokazywał, że jest fanem Arsenalu i że nie przepada za Garethem Bale'em. Dosyć jest to mm, sympatyczne, zabawne e, i no, ironiczne, wręcz bym powiedział, patrząc na to, że Maddison jest aktualnie piłkarzem Tottenhamu, w którym właśnie e, Bale grał, a porównywanie karier Wilshere'a i Bale'a nie trzeba tego komentować, to komentuje się samo. Chociaż trzeba oddać, że gdyby nie zdrowie, no to Wilshere, kto wie, może by zrobił jeszcze większą karierę, bo pamiętam go jako naprawdę niesamowicie utalentowanego piłkarza. Ale gdyby babcia miała wąsy, to by była Alcestem. Słyszeliście o tym, że Barcelona ma problemy z Olmo? Z jego rejestracją i tak dalej? To się e, Jakoś tak toczy od końcówki grudnia, bo Barcelona z jakiegoś powodu nie miała czasu, żeby wcześniej się tym zająć. No nieważne. W każdym razie, kto dopinał transfer Daniego Olmo? Niejaki Deco. Deco, który był całkiem niezłym piłkarzem i jest też aktualnie dyrektorem sportowym Barcelony. On właśnie transfer Daniego Olmo dopinał. No i było nie było, jest dosyć istotnym człowiekiem w klubie z Katalonii. I wiecie, jaka jest rola jego aktualnie w tym naprawdę gorącym okresie, kiedy Laporcie pali się naprawdę potężny, potężny ogień, który jest w stanie cały bebech Katalończyka pokryć, no że pali mu się pod dupskiem po prostu. I co robi Deco w tym momencie? Jeden z ważniejszych ludzi w klubie, gość, który też odpowiada za tego typu sprawy, po części przynajmniej. No oczywiście, robi to, co każdy odpowiedzialny pracownik by w takim momencie robił. Jest na urlopie. Iwan San Antonio ze Sportu podaje, że podczas całego zamieszania z rejestracją Daniego Olmo i Pau Wiktora w Barsy tęskniło się za jednym z członków jej zarządu. Chodzi tu o dyrektora sportowego Deco, który wykorzystał przerwę świąteczną do tego, by wyjechać do Brazylii i tam spędzić święta, a także wejść w dwa tysiące dwudziesty piąty rok. To stało się już zwyczajem, że Deco wyjeżdża do kraju kawy, tak jak było to w zeszłym roku, kiedy po meczu towarzyskim z Ameryką nie wracał z drużyną do Europy, a udał się właśnie do Brazylii. Był tam również ostatniego lata. San Antonio dodaje, że aktualny wyjazd jest trochę zaskakujący, mając na uwadze problemy klubu z rejestracją dwóch zawodników, którzy tworzą kadrę, za którą największym odpowiedzialnym jest dyrektor sportowy. Według dziennikarza Deco miał całkowicie przejąć funkcje, które wcześniej pełnili Mateu Alemany i Jordi Cruyff, co sprawia, że jest też jednym z odpowiedzialnych za spełnianie norm fair play w La Lidze. Jego poprzednik Alemany musiał sobie radzić z sytuacjami, które wymagały pewnych oznak geniuszu, wielkiej wiedzy na temat funkcjonowania niektórych reguł, a także dobrej relacji z La Ligą. Na pytanie, czy artykuł San Antonio to próba odwrócenia uwagi od zamieszania z Olmo, podobnie jak wczorajszy z Kucharzem i Robertem Lewandowskim, każdy powinien odpowiedzieć sobie sam. To tłumaczenie z F C Barca kropka com swoją drogą. E, dziękuję panom za ich pracę, bo dosyć regularnie z tego, co piszą, korzystam. Należy szanować Deco, dla którego tradycja i to, że co roku, pewnie od ładnych paru lat, jeździ na Sylwestra do Brazylii i nieważne, co by się działo, choćby skały srały, no to on tam jest, bo szanuje swoją rodzinę, bo ma dobry work-life balance. Dobra robota, Deco, szanuję, nie dajmy się zwariować temu korporacyjnemu światu. To, że twój klub może być w totalnej okrężnicy w związku z tą całą akcją z Olmo, to jest mało istotne. Ważne, że ty jesteś wierny swoim tradycjom. Oby tak dalej.
W trakcie spotkania w Walencji z Realem Madryt Real Madryt dostał karnego po faulu na Kylianie Mbappé, no i tegoż karnego nie wykorzystał Jude Bellingham i wszystko spoko, ale pojawiły się wątpliwości, no bo przecież bramkarz Walencji wyskoczył przed linię jeszcze zanim Jude Bellingham kopnął piłkę i ja nie spotkałem się z żadnym wcześniej przepisem czy sytuacją, żeby można było nie powtarzać takiego karnego, ale okazuje się, że zgodnie z moimi podejrzeniami pojawiły się przepisy, które tutaj wszystko klarują. Jeżeli bramkarz dokonuje przewinienia, a piłka nie trafia do bramki lub odbija się od poprzeczki, e, słupka, słupków i pozostaje w grze, to rzut karny powtarza się tylko wtedy, gdy przewinienie bramkarza wywarło ewidentny wpływ na wykonawcę. Koniec, kropka. Ja tam ewidentnego wpływu na Bellinghama ze strony Dimitriewskiego nie widziałem i nie widział nikt, chyba że bardzo mocno chciał się przypatrywać. No słusznie, nie został powtórzony ten karny. Jude Bellingham musi się poważnie nad sobą zastanowić i musi się też zastanowić nad tym wszystkim Carlo Ancelotti, który powiedział na konferencji pomeczowej, że to był chyba już trzeci zmarnowany karny Realu w tym sezonie i że go to wkurza i że chyba on już będzie musiał wybierać to, kto będzie wykonawcą tych stałych fragmentów. Bardzo dobra robota, Carlo. Brzmi, jakbyś faktycznie zamierzał wywiązywać się ze swoich obowiązków, bo to jest twoja rola, żeby mówić piłkarzom, co mają na boisku robić. No zuch, dziękuję. Oby tak dalej. I to wszystko, co dla was na dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. No cóż, jeżeli jakieś głupie, ciekawe albo i nieciekawe rzeczy przychodzą wam do głowy, które można byłoby tutaj poruszyć, to po pierwsze zachęcam do zajrzenia na mojego Facebooka, a konkretniej do grupy, która nazywa się Zwolejawka, ewentualnie do sprawienia, że pojawią się wpisy w sekcji komentarzy. Gorąco zachęcam. Dziękuję za wszystko, co zrobiliście dzisiaj i co miało jakikolwiek wpływ na mój kanał, czyli przede wszystkim obejrzenie tego filmu. Dużo zdrowia, szczęścia, pomarańczy. Dzięki za uwagę. Cześć!